Diakonem stałym jestem w diecezji już ponad 3 lata. Był to taki czas, w którym i ja szukałem sobie swojego miejsca. Natomiast po tych 3 latach mogę powiedzieć, że coraz lepiej odnajduję się w rzeczywistości diecezji. To jest piękne, że można to, co niesie ze sobą Kościół, zanieść także do świata, w którym ja żyję, w którym przebywam, gdzie spotykam się z ludźmi, zwłaszcza tymi niewierzącymi. Jest to <clears throat> moment, który w moim życiu zmienił bardzo wiele. I to wydaje mi się, że na dobre, ale poczekajmy jeszcze z tym, żeby to można było zweryfikować tak od zewnątrz. Natomiast dzisiaj przeżywamy swoje rekolekcje jako diakoni stali. Gościmy w Rokitnie, w sanktuarium Matki Bożej Cierpliwie Słuchających, diakonów z różnych stron i z różnych diecezji w Polsce. To jest wydarzenie nietuzinkowe, gdzie spotykają się bardzo różni ludzie, posługujący w troszeczkę różnych, różniących się między sobą rzeczywistościach i którzy bardzo chcą z tymi, którzy rozeznają, bo i takie osoby się tutaj znajdują, rozeznają drogę swojego powołania, podzielić się tymi swoimi doświadczeniami. Rekolekcje to jest właśnie taki czas, w którym my jako diakoni stali wraz z naszymi rodzinami, małżonkami i dziećmi wzmacniamy się, ale także dzielimy się i pomagamy, prosimy także w modlitwie o to, żeby następni także podejmowali takie kroki, takie decyzje w swoim życiu.